Cześć, dzisiaj gramy w Battlefield Heroes. Ym, dawno nie, to znaczy pierwszy odcinek będzie dzisiaj mój z B F H, yy, który zapowiedziałem już na moim kanale, ale tego nie zrobiłem. I właśnie, no. Dzisiaj zagram sobie z wami w ogóle yy, w B F H, pokazać wam, co ja mam, jakie pistolety i co. Co sami się dowiecie później. Myślę, że tak gdzieś koło trzydziestu minut, gdzieś tak z piętnaście minut będzie ten filmik, ale no. Dobra, bo mi słuchawki będą teraz jeździć, także no wiecie, mam tak ustawione słuchawki. E, poczekajcie, ja sobie tutaj nawet zrównoważę. Taki mały, wiecie, plusik. Dobra. No teraz trochę lepiej niż tamtym razem, trochę z-, u-, ugłosiłem to. No i dzisiaj gramy w, B-, w Battlefield Heroes, jak mówiłem już. Dzisiaj nawet o osiemnastej będzie live. Chyba dzisiaj wrzucę właśnie tego film, także wbijajcie na live'a do mnie na Twitch, na twitch kropka t v Michal, Michal jeden zero cztery pięć. Tak, pamiętajcie, żeby być. Bo jak nie będziecie, to nie wiem, co wam zrobię. Naprawdę nie wiem, co wam zrobię. Yy, utłukę i w ogóle. Tak, przez to. A i tutaj może być jeden H P i w ogóle. Yy, może mi się troszkę ścinać. Dobra, tam już się nie ścina. Pięknie. No troszkę się ścina, no ale co ja poradzę wam, jak mam program do nagrywania. Tutaj ja sobie ustawię inny program. Aż no mnie. Trochę lagi mamy. Ale idziemy podbijać naszą, nasze coś tam. A, uciekł mi. Chuj w dupę. To ja zaraz wszystkich tutaj zjadę. Yy, czwórką. Dobra, myślę, że komuś zabrałem H P. A, zabili mnie. No, dzisiaj gramy snajperem. Ym, nie jestem zbyt dobrym tutaj facetem do grania, no ale jak mówiłem. O, już. Już chcą mnie dorwać. Tam jest jakiś hardcore. O, ja mu zmylę drogę, dobra. Zmyliliśmy mu drogę, to jest po pierwsze. Tutaj muszę dojechać i... O, masz ty facet za moje grzechy! Przejechanie dostaniesz. Cyk. Następny przejechany. Tutaj cztery teraz muszę. Dobra, podłożyłem! Podłożyłem. Jebut.
dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery czy coś takiego. Ym, no i ja sobie dzisiaj też pójdę i sobie trochę tutaj za słabo. A. No, dzisiaj gramy normalnym tym, mam już ósmy level praktycznie. A nie dołożyłem sobie. To poczekajcie chwilę. Zrobimy od nowa. Tylko że ja sobie tutaj zrobię mały plusik. Mały, mały plus tej wersji, że sobie no właśnie tam macie, że na tej stronce bierzecie uzbrojenie umiejętności, pozy. W pozach to mam, dobra. Mam pozę jakąś, że trzeba coś ruszyć i w ogóle, dobra. Gramy. Gramy, już gramy, bo zapomniałem wam pokazać tej pozy. Dzisiaj wam pokażę tą pozkę, jak to wygląda. Dzisiaj was... O, wyspa Waka Waka, to jest naprawdę dobra wyspa. Mi się to podoba, nie wiem jak wam. To jest taka wysepka jakby... Mm, i w ogóle. No, no, można troszkę powiedzieć, że fajne, ale no, jak mówiłem, epickie jest w ogóle ta, ta sama gra, także no, muszę zaraz zrenderować film i w ogóle. Także, no wiecie, myślę, że gdzieś tak koło wyjdzie trzynasty, coś takiego, trzynastej, trzynastej ten filmik wyjdzie, jak on tam może, no nie, nie, ja nie będę gry, ja nie będę to wgrywał w muzyk, mu, no, muzyki do, do naszej gry i w ogóle. Yy, także, no wiecie sami. O, zaraz gram. Tu nie wiem, czy widzicie to pole, to tutaj mam z nagrywaniem. A chyba nie widzicie, to chyba renderuje się i wyłącza to. O dobra, jesteśmy, jak sami widzicie, to jest taka wyspa Waka Waka. Ja idę teraz. O, sweet taśnie. I zaraz tutaj zejdziemy sobie. Dobra, zeszliśmy. Teraz szybko musimy podbić. To oczywiście nie nasz samochód, no ale podbijemy. Eee, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Boom headshot. Dobra, podbiłem, teraz muszę tutaj... O, zabili mnie. No chciałem tamtego zgubić, ale patrzcie, ile on ma H P. I w ogóle tutaj mogę, o, pokazać pokło.
Nikt, nikt do mnie nie wchodzi lepiej. O lol. Epicki tutaj jest. Ale ja sobie tutaj zejdę troszkę. O, tutaj mamy kogoś. A, nie złapię już go. Szkoda. O, tam już jadą. Faceci. A, rozbiłem się. Fuck. Widzicie to? Rozbiłem się. Yy, dobra, niech to nie ten samolot. O, niestety. Jak normalnie gdzieś tam zrobiłem to. Napiszę. Siema. Co tam? Pff, możemy o T. W. O, mogą, mogą mnie znaleźć. Tak wam powiem. Jak ja już tutaj słyszę ten samolot, że coś się dzieje. Zaraz tylko tam pójdę, podrzucę im granatka. No troszkę daleko wylądowałem tam gdzieś. Tam leci helikopter. Myślę, że mnie nie znajdzie. Dobra, nawet jeszcze się tutaj włączyłem, żeby mnie nie widzieli dokładnie. No. I o to wchodzi w tej grze. Naprawdę epicka gra. Zaraz zobaczymy i kogoś zjedziemy. Ja lubię zjeżdżać, dobra. Mam nóż. O, tam jest jeden, dobra. Pójdziemy do tego faceta i zaraz szkieleta damy. Tu podbite mamy. Oczywiście, że nie. Dobra, idziemy! Idziemy, Polska, władca, to jest kraj. O kurde, ktoś mnie wali. Aaaa! Szybko idziemy na ten. Poczekajcie, tylko po poproszę sanitariusza.
No, troszkę tam punkciaczków to mamy. Dobra, tutaj bym muszę poszukać. No, dzisiaj będziemy stali na straży, a w następnym odcinku zagramy inną postacią. I w ogóle. Uuu, zabił! Zabiłem dwóch facetów i dostałem punkciki dodatkowe. Nie. Albo jakiś lag się stał, ale nie wiem. Tam ktoś. To nasz. Nie, to będę stał na, no tutaj na tym, no kurde. Mm. Albo dobra, nic tu nie będę pisał. Coś mi się tutaj nie podoba już. Zobaczymy. O! Podbijamy, podbijamy. Dobra, no to muszę się sam wyleczyć. Troszkę H P, żeby mi weszło. I dobra. Nawet ja bym tutaj siedział, to i tak mnie nie zgarną, a ja się tam będę patrzał. Patrzył. O, ktoś tam zjarał. Nie widzę jak, jakiegoś gościa tam. Ja tutaj siedzę na, na straży, to wiecie. Ops! Co tam było? A, dobra, tym nie poleci. Ups, jeb, dobra. Nic się nie stało tutaj. O, ktoś mnie podleczył. Ale ktoś sweet. Taśny. Dobra, tam jest ktoś. A. Ojeb. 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 Ojeb.
Jakiś samolot dziś leci. Nie widzę go. A, to nasz. Dobra, tutaj, tutaj to chyba wszystko podbijemy, tak mi się wydaje. Mm, dobra, idziemy dalej, bo ktoś tam ściąga. Uuu, zwycięstwo! Oh baby, baby, ooh baby, baby, ooh baby, baby, H B one, ooh baby, baby, ooh baby, baby. Ooh baby, baby, ooh baby, baby, got me the fucking balls. O, oh, damn it. Zaraz wygramy ten meczek. Już trzynaście minut, wow, jeden meczek trzynaście minut, takie coś. Fake, fake, dobra, podbijamy. Ile? dwieście coś punktów, mało. Mało, ale mogliście się dowiedzieć, jak się w to gra. Myślę, że tak będzie z, z, z dziewiętnaście minut albo parę nagra, bo to jest lepsze od Minecrafta. Znaczy, to nie jest lepsze tak, że mówię wam. Dobra, za, zarzucam. I teraz tylko mój pokaz młody. Baby, baby, dizonaza. Dobra, tu wylecę, uwaga. Raz, dwa, trzy, wylecam. Pokaz samolotowy. Podbijamy, podbijamy, kochanie, podbijamy. Troszkę punkciaczków mi wleci, dobra. Bo... Jeszcze nigdy nie leciałem samolotem. A helikopterem! Fuck you. Facet to... No nie, no! Chyba wstawię tutaj Lola takiego, że... Ten facet mnie tak rozprasza, jakiegoś samolota mamy, czy coś. Dobra, tam pociągnę, pomogę im pociągnąć tę flagę. What the fuck?
Dobra, zdobyliśmy tamtą flagę. Przepraszam, że taki mam katar, bo właśnie jestem chory i dlatego. No, mamy podbitą, no i sweet. Tam coś się dzieje. Szybko musimy tutaj podejść. O lol. Jest, dobra, mam go. Ha, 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 ha. Widzieliście, ja jednego tylko zdjąłem niepotrzebnie. Ej no! Zapomniałem pokazać faila. Ej no, poczekajcie, no. Dobra, mam granatnickę. Nie wybuchnie, mówię wam. O! Dobra, mamy granatnickę. Ja się tutaj schowam. Ale jebią, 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 jebią. Ale jebią, jebią, jebią. Szybko, cztery! Podłożyłem. Podłożyłem to był. Ale e? What the fuck? Goj zubem. O, podbiłem troszkę flagi. Ja muszę stąd uciec. Do, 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 do.
Ha, podbijemy zaraz ty, u, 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 podbijamy, podbijamy, podbijamy. Ulululul, lol, r, a my, g, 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 g. Jezu, nasz samochodzik popsuli, no nie. No nie, nasz samochodzik. Popsuli nasz samochód, tak nie będzie. Dlaczego mnie tam nie tepa? O tam. Myślałem, że najpierw tam nie tepło. <clears throat> My tam wszystkim mamy podbite, tylko to. No, także musimy brać samochód i lecimy. No, widać, że rozjebany! I tak zabierze mi to życie, także no wiecie. Także co mi się da ujebać, także ujebę. A nie ma tak, nie ma przejścia. Troszkę, troszkę tutaj z... O, niedługo przejdzie nasz czas, bo już jest dziewiętnaście minut, tylko może dociągnę to jakoś tą, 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 ale nie wiem, niezbyt, niezbyt. Niezbyt chyba to dociągnę. A nie ma tak, żeby kurde wiecie co chodziło. Dobrze, że ja tutaj się schowałem w ten róg. Bo by było po mnie! Aha! Ktoś mnie z tyłu dybnął. Co tu się dzieje? O motherfucker, szybko musimy zejść stąd. A, zdejmę go! Nie zdjąłem go. Yy, no, to myślę, że... Yy, bo tutaj dałem trzydzieści minut, myślę, że zaraz się to skończy, ten meczyk.